W świecie pełnym niepokoju i mroku szukamy światła. Światła, które nie zgaśnie. Światła, które nie tylko oświetla drogę, ale prowadzi do życia. Jezus mówi: kto idzie za mną, nie chodzi w ciemnościach, lecz będzie miał światło życia. Czy chcesz kroczyć za tym, który jest światłością świata? Zapraszam Cię dziś do zatrzymania się, do wsłuchania się w Jego głos. Niech ten fragment stanie się światłem Twojej codzienności. Jest światło, które nie oślepia. Jest światło, które ogrzewa serce. To Jezus, światłość świata. On mówi: kto idzie za mną, nie chodzi w ciemnościach. A więc idźmy za Nim. Niech Jego słowo stanie się lampą dla naszych stóp. Niech zapłonie w nas światło życia. A więc idźmy za Nim. Witajcie, drodzy przyjaciele. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Ty jesteś światłością, która rozprasza wszelki mrok. Prowadź mnie drogą prawdy i miłości, abym nie błądził w ciemnościach własnych lęków, grzechów i niepewności. Naucz mnie ufać Tobie, nawet wtedy, gdy nie widzę wszystkiego jasno. Niech Twoje światło przenika moje serce, myśli i decyzje. Spraw, bym niósł je także innym, tam, gdzie brakuje nadziei, bo tylko z Tobą życie ma sens, a każdy krok staje się błogosławieństwem. Amen.
Bracie, siostro, nie wystarczy znać światłość. Trzeba za nią iść. Dopiero wtedy ciemność traci nad nami władzę, a serce zaczyna naprawdę żyć. Niech Jezus, światłość świata, rozjaśni dziś Twoją drogę, napełni Twoje serce pokojem i prowadzi Cię przez każdy cień codzienności. Niech Jego obecność będzie Twoją siłą, Jego miłość Twoim światłem, a Jego słowo Twoją nadzieją. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Idę za Tobą, Panie, nie wiem dokąd prowadzi droga, ale wiem, że jesteś przy mnie i to wystarcza. Twoje światło nie oślepia, ono wnika w najciemniejsze miejsca, pokazuje prawdę o mnie i nie cofa się przed moimi ranami. Ty jesteś światłością świata, nie muszę się bać, kiedy jestem z Tobą, nie muszę znać odpowiedzi. Wystarczy, że znam Ciebie, wystarczy, że znam Ciebie. Gdy zapada noc, Twoje słowo staje się lampą dla moich kroków, dla mojego serca. Ty jesteś światłością świata, nie muszę się bać, kiedy jestem z Tobą. Nie muszę widzieć celu, wystarczy, że idę, wystarczy, że idę. Ty jesteś światłością świata, nie muszę się bać, nie muszę widzieć celu, wystarczy, że idę.
Prowadź mnie, Jezu, przez ciszę, przez burzę, przez pustynię, aż do miejsca, gdzie nie ma już ciemności, bo jesteś tam Ty, bo jesteś tam Ty. Prowadź mnie, Jezu, prowadź mnie, Jezu. Bracie, siostro, dziękuję, że byłeś, byłaś dziś ze mną w tej przestrzeni modlitwy i słowa. Niech te słowa Jezusa, kto idzie za mną, nie chodzi w ciemnościach, rozbrzmiewają w Twoim sercu przez cały dzień, przez całą drogę życia. Pamiętaj, nawet najmniejszy krok w stronę Jezusa jest krokiem ku światłu. Jeśli to przesłanie poruszyło Cię, zostaw ślad, komentarz, łapkę w górę, udostępnij, zasiej światło dalej. A jeśli chcesz, dołącz do nas, subskrybując kanał Oaza Jezusa Modlitwy, by razem iść za tym, który nigdy nie zawodzi. Pokój z Tobą. Światło Chrystusa niech rozświetla Twój dzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Zostań w świetle Jezusa. Niech Jego pokój prowadzi Cię każdego dnia.